Apple w ostatnim czasie zaprezentowało nam nowe komputery, między innymi nowe MacBooki, ale doczekaliśmy się również aktualizacji nieco mniej popularnego w mojej opinii, przynajmniej w ostatnim czasie komputera typu All-in-One, czyli iMac'a dwudziestoczterocalowego z procesorem M trzy. I tutaj dla samego Apple raczej to nie jest najbardziej priorytetowy komputer, jeśli chodzi o same aktualizacje, a najlepiej niech o tym świadczy fakt, że nie doczekał on się wersji z procesorem M dwa, nie doczekaliśmy się też większego rozmiaru, tylko Apple w zasadzie po wydaniu pierwszej wersji tego unowocześnionego właśnie komputera wydało iMac'a z procesorem M trzy, który jest tak naprawdę głównym i jedynym odświeżeniem całej tej konstrukcji, oprócz oczywiście podkręconego modułu Bluetooth czy też Wi-Fi. Także jeśli chodzi o ewolucję tego urządzenia czy implementację jakiejś dodatkowej funkcjonalności, raczej tutaj mowy być nie może. W związku z tym doczekaliśmy się po prostu zwykłego odświeżenia. Natomiast na pewno jest to komputer, który warto w przynajmniej niektórych zakresach wziąć pod uwagę, jeśli chodzi o zakup właśnie swojego nowego stacjonarnego urządzenia, które może się naprawdę świetnie sprawdzić, czy to w domu jako taki wspólny komputer dla rodziny, dla dziecka, czy na przykład do szkoły, jak potrzebujecie właśnie takiego urządzenia, które raz będzie fajnie i mało zajmowało miejsca na biurku, a z drugiej strony będziecie jednak mogli na nim zrobić te amatorskie i nawet takie średnio zaawansowane, powiedzmy, rzeczy. Jeśli o mnie chodzi, to ja sobie testowałem w ostatnim czasie trochę bardziej rozbudowaną jednostkę, chociaż tutaj w przypadku tego komputera o jakiejś wielkiej rozbudowie być nie może. Możecie sobie dodać ewentualnie dodatkowe rdzenie, rozbudować pamięć RAM do dwudziestu czterech gigabajtów i to w zasadzie tyle. Aha, no i można podkręcić dysk, zresztą tutaj właśnie mam dwa terabajty tego dysku, co też winduje finalną cenę do ponad czternastu tysięcy złotych za tę konfigurację, ale okej, tutaj jest też rozbudowany zestaw akcesoriów, bo od razu dostałem przedłużoną klawiaturę z polem numerycznym. Fajnie to wygląda, a raczej jest ona praktyczna, natomiast teraz jak się przesiadłem na ten okres testowania ze swojego Logitecha i wróciłem w zasadzie na ten Magic Keyboard, z którego sam kiedyś korzystałem przez długi, długi czas, to już nie miałem takiego komfortu, bo ten nacisk klawiszy jest naprawdę bardzo mały i nawet ten fakt, bonus, że mamy tutaj Touch I D, nie rekompensuje mi tego, żeby jednak taką klawiaturę wybierać na co dzień, ale abstrahując od tego, oprócz samej klawiatury w zestawie też był Magic Trackpad, którego każdemu polecam, naprawdę kapitalna sprawa, i myszka Magic Mouse, której tak mocno już nie rekomenduję. Wszystko to opakowane w fajną, minimalistyczną konstrukcję w tym samym kolorze, co chociażby same też kable, które nawiązują bezpośrednio do kolorystyki tego iMac'a, która jest dosyć rozbudowana, bo może mieć od czterech do nawet siedmiu kolorów, w zależności od wersji, którą sobie weźmiecie. Te mocniejsze komputery mają jeszcze kilka kolorów więcej, natomiast ta totalnie bazowa wersja kosztuje od siedmiu i pół tysiąca złotych, jeśli chodzi o sugerowaną normalną cenę. Mówię sugerowaną normalną, bo często na te komputery zauważyłem, zwłaszcza na te wersje M jeden zdarzały się promocje, więc w sklepach, do których też linkuję w opisie tego filmu, można często trafić właśnie na jakieś okazje, gdzie można zaoszczędzić nawet tysiąc, dwa, a kiedyś była promocja, gdzie ta przecena była jeszcze, jeszcze większa, więc jeśli się po tym materiale zdecydujecie, aby nabyć ten komputer, to polecam Wam właśnie sprawdzać te miejsca. A czy warto to zrobić? No to przekonajcie się oglądając to wideo do końca.
Tak jak Wam mówiłem, główną zmianą w stosunku do tego poprzedniego modelu jest nowy procesor wykonany w technologii trzech nanometrów, więc ma on być jeszcze bardziej wydajny, jeszcze bardziej efektywny. Apple tutaj mówi, że na przykład o trzydzieści procent będzie szybsze działanie przeglądarki Safari, o taką samą wartość ma szybciej działać aplikacja typu Microsoft Excel, czy nawet o pięćdziesiąt procent mamy większą częstotliwość klatek w grach komputerowych. Ale mówiąc Wam wprost, ciężko w takim normalnym amatorskim użytkowaniu będzie odczuć te przyspieszenie względem właśnie tej poprzedniej wersji. Jeśli używacie tego komputera do naprawdę prostych czynności, to to, czy weźmiecie tą wersję z M jeden, która jeszcze przez chwilę będzie dostępna na rynku, czy tą najnowszą, nie będzie miało takiego dużego znaczenia. Większe zmiany, czy takie większe usprawnienie dostrzeżecie w momencie, w którym zaczniecie sobie na przykład obrabiać jakieś proste zdjęcia albo tworzyć jakieś proste animacje, jeśli w ogóle na tym komputerze będzie ktoś chciał to robić, albo z drugiej strony zaczniecie sobie po prostu montować film, natomiast jeśli będziecie chcieli robić to częściej, to jednak polecam wziąć minimum wersję z szesnastoma gigabajtami ramu, ewentualnie można to rozbudować do dwudziestu czterech, ale moim zdaniem już nie warto do takiej konfiguracji dopłacać. Ja tutaj mam generalnie osiem gigabajtów i oczywiście znamy teorię Apple, że oni twierdzą, że to jest w zasadzie ekwiwalent szesnastu gigabajtów przy pecetach. Można tak do tego podchodzić, ale moim zdaniem przy komputerze za siedem i pół tysiąca jednak te szesnaście gigabajtów powinno być. W takim stanie on się generalnie będzie nadawał bardziej do tej amatorskiej, aniżeli właśnie średnio zaawansowanej pracy. Niemniej jeśli miałbym podsumować, no to używanie go właśnie przy aplikacjach biurowych, czy to przeglądania internetu, odczytywania jakichś wiadomości, czy grania nawet w jakieś proste gry, chociażby z Apple Arcade, czy też używanie jakichś prostych aplikacji, czy to do edytowania filmów, obrabiania zdjęć, ta konfiguracja, nawet najprostsza, powinna Wam do tego wystarczyć. Tak jak Wam mówię, dopiero w momencie, w którym chcielibyście odpalić sobie na przykład Final Cut'a, to trzeba by się zastanawiać nad tą rozbudowaną wersją, jeśli chodzi o dodatkowe rdzenie, a także większy RAM, bo wtedy Wam po prostu tutaj tego braknie. Swoją drogą możecie mieć tutaj ośmiordzeniowe C P U oraz maksymalnie dziesięciordzeniowe G P U, w związku z tym tutaj szału nie ma, jeśli chodzi o te bardziej zaawansowane prace, ale nie oszukujmy się, ten komputer jest stricte kierowany do zastosowań domowych, amatorskich, dla dzieci czy też osób starszych, a jak chcecie robić coś więcej, to absolutnie nie ma sensu niestety iść właśnie w tę stronę. Mówię niestety, bo Apple swego czasu miało iMac'a dwudziestosiedmiocalowego, sam z niego korzystałem, był jeszcze iMac Pro i na razie przynajmniej te plany są porzucone. Apple twierdzi, że nie będzie tego komputera. Jeśli jesteście profesjonalistami, no to możecie sobie kupić, tak jak ja, Maca Studio i dodatkowe wyświetlacze, jeden, drugi, trzeci i wtedy mieć jakby taki zaawansowany już zestaw, setup. Natomiast nie zanosi się, abyśmy w najbliższych miesiącach czy też roku mieli chociażby odświeżoną wersję iMac'a dwudziestosiedmiu, ewentualnie trzydziestodwucalowego z procesorem M trzy Pro, M trzy Max i Apple przez to daje też do zrozumienia, że ten komputer raczej jest do takich zastosowań amatorskich, do czego też pewnie nawiązuje sama kolorystyka i nie jest to przypadek. Także jeśli chodzi o tą najważniejszą sprawę, najważniejszą rzecz, która tutaj się zmieniła, faktycznie ten procesor jest szybszy, w Geekbenchach, różnych testach będziecie otrzymywać lepsze wyniki.
I przy tych bardziej złożonych aplikacjach, chociażby do montowania filmów, czy to z pakietu Adobe, albo przeciwnie aplikacji obliczeniowych właśnie typu Excel, możecie dostrzec tą zwiększoną moc. Natomiast w normalnym użytkowaniu, nawet jak sobie tutaj dokupicie więcej tego ramu, raczej wielkiego przeskoku po prostu nie odczujecie, bo ta wersja M jeden do tych bazowych zastosowań naprawdę idealnie i tak się sprawdzała, pomimo tego, że już była dwa lata na rynku. Natomiast odnosząc się do samej konfiguracji, jest coś, co trzeba skrytykować moim zdaniem, a mianowicie startowy dysk na poziomie dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Moim zdaniem przy komputerze już za te siedem i pół tysiąca jednak powinniśmy się doczekać czegoś więcej, to znaczy tego dysku chociażby na poziomie pięciuset dwunastu. To by moim zdaniem było po prostu adekwatne do samej tej ceny. Także mówiąc szczerze, tutaj jeśli będziecie mieli kupić bez żadnej większej promocji tego iMac'a z dyskiem dwieście pięćdziesiąt sześć i ośmioma gigabajtami ramu, raczej to nie będzie deal życia i w takim momencie czekałbym po prostu na lepszą promocję, no bo po prostu nie opłaca się moim zdaniem przy tych pieniądzach inwestować w taką bazową konfigurację. Ona moim zdaniem powinna być tańsza nawet o tysiąc do tysiąca pięciuset złotych i wtedy to mogłoby uzasadniać właśnie te komponenty. Natomiast przechodząc do tego mniej ważnego aspektu, przynajmniej dla niektórych z Was, bo wiem, że też dla niektórych osób wygląd czy też cały minimalizm tego setupu jest bardzo, bardzo ważny. Generalnie to, co jest tutaj najfajniejszą właśnie stroną, to to, że macie możliwość używania tylko jednego przewodu. Notabene do tej kostki, która jest pod biurkiem, możecie sobie podpiąć nawet kabel Ethernet w odpowiedniej konfiguracji, jak sobie to kupicie. Wtedy na biurku tak naprawdę macie tylko jeden przewód do zasilania, wpinany magnetycznie, zestaw typu myszka, klawiatura, ewentualnie ten trackpad, no i też sam komputer w stylowym designie. Chociaż odnosząc się do podobnych konkurencyjnych rozwiązań, czy też samych po prostu nawet ekranów, generalnie ten gruby dolny pasek, który jest na dole tego urządzenia, które osoby trochę irytować, no ale generalnie tam też między innymi są ukryte niektóre komponenty, w związku z tym Apple musiało to całościowo tak opakować. Niemniej sama konstrukcja wygląda i tak naprawdę bardzo dobrze, bo imponuje przede wszystkim smukłą obudową. Mamy tutaj niespełna dwanaście milimetrów grubości. No i sama waga tego komputera nie jest też duża, bo waży prawie cztery i pół kilograma, więc mówiąc o tym komputerze jako stricte stacjonarnym, też mówiąc szczerze, nie wiem, czy nie popełniamy błędu, bo spakowanie go do jakiejś torby, walizki, czy ewentualnie nawet tego domyślnego kartonu, w którym on przychodzi, nie jest jakimś wielkim problemem i od biedy można go nawet transportować, gdybyście gdzieś tam chcieli jechać i nie będzie to też ogromny problem, chociaż na pewno dużo łatwiej będzie wziąć MacBooka pod rękę albo nawet Maca Studio. I odnosząc się do samego designu, nie można nie powiedzieć o samym wyświetlaczu. Mamy tutaj dwudziestoczterocalowy wyświetlacz Retina o rozdzielczości cztery i pół K i jasności do pięciuset nitów. Ekran też wspiera gamę kolorów P trzy, w związku z tym do takich bazowych zastosowań jak najbardziej wystarczy. Jeśli planujecie robić coś więcej pod względem obrabiania grafiki czy też kolorowania wideo, to może być to dla Was trochę mało. Samą jasnością bym się nie przejmował, że nie jest ona jakaś spektakularna, bo jednak ten komputer gdzieś głównie będzie u Was w biurze czy też w domu, w związku z tym tutaj nie powinno być z tym problemu. No, a dodatkowo mamy oczywiście możliwość korzystania chociażby z technologii True Tone, w związku z tym tutaj to jasno nawiązuje po prostu do samego iPhone'a. Jeśli macie chociażby ten telefon, iPada czy inne iUrządzenia, i one dzięki samemu systemowi macOS Sonoma, który jest tutaj zaimplementowany, będą naprawdę kapitalnie działać, więc to naprawdę może być, szczególnie dla tych osób, które już mają jakieś i urządzenia, bardzo dobre dopełnienie. Oczywiście zaznaczając, że jest to komputer dla tych mniej zaawansowanych użytkowników, do tej bardziej amatorskiej, średnio zaawansowanej pracy. Jeśli chodzi o inne aspekty związane z konstrukcją, wersja z ośmioma rdzeniami G P U oferuje nam dwa porty Thunderbolt cztery oraz oczywiście gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra, które jest wbudowane w boczną ściankę. Natomiast ta rozszerzona wersja, ta, którą chociażby ja tutaj mam, ma już dla nas cztery porty U S B, dwa Thunderbolt cztery oraz dwa U S B trzy. Także jak widzicie, jest trochę więcej możliwości, jeśli chodzi o podłączenie, chociaż nie ma już tutaj wsparcia dla standardu U S B A, więc jeśli będziecie mieć jakieś starsze akcesoria albo przewody, które jeszcze wspierają właśnie tą starszą końcówkę, to będziecie musieli się wyposażyć w odpowiedni adapter. Dodatkowo mamy też wbudowaną kamerę dziesięć osiemdziesiąt, a także głośniki, które nie są jakieś porywające, ale jeśli nie chcecie podłączać niczego zewnętrznego, przynajmniej na razie nie chcecie sobie dokupować jakiegoś zestawu audio, to powiedzmy starczą Wam, aby tam w powiedzmy taki przeciętny sposób posłuchać tej muzyki, zobaczyć sobie jakiś film, pooglądać teledyski. Myślę, że jest to rozwiązanie skierowane bardziej dla dzieci, dla tych osób mniej wymagających, no bo jednak jak liczycie na jakieś lepsze wrażenia z samego słuchania, no to te głośniki, które są tutaj zaimplementowane od spodu, one jakiejś super jakości Wam po prostu nie zaoferują. No i to w zasadzie tyle. Tak jak Wam mówiłem, tutaj nie ma żadnych game changerów, nowości. Sam ten komputer iMac z procesorem M trzy to jest po prostu odświeżenie polegające na tym, że został zaimplementowany nowy procesor, który ma usprawnić pracę, zwłaszcza tym osobom, które robią coś więcej. Natomiast tutaj pojawia się pytanie, czy jest sens bardzo mocno inwestować w samą tą konfigurację, bo zaraz na horyzoncie może nam się pojawić Mac Studio, który jest oczywiście droższy, ale to już jest w zasadzie komputer dla naprawdę profesjonalistów, nawet w tej bazowej wersji, więc jeśli jesteście tymi średnio zaawansowanymi albo nawet zaawansowanymi użytkownikami, to naprawdę nie pchałbym się w ten komputer, nawet przy rozbudowie tej konfiguracji dodatkowe rdzenie, czy większą ilość ramu, większy dysk, bo po prostu summa summarum wyjdzie Was ta cena nieadekwatna do możliwości tego komputera, przynajmniej takie jest moje zdanie. To jest idealna, albo inaczej, dobra, bardzo dobra propozycja dla osób, które nie wymagają za dużo, chcą komputer właśnie do szkoły, na studia, do pracy takiej biurowej, ma on ładnie wyglądać, ma się ładnie prezentować na biurku, chcecie robić na nim właśnie amatorskie, średnio zaawansowane zadania i jednocześnie ma być to fajne dopełnienie całego ekosystemu. To tak, w tym przypadku jak najbardziej tym komputerem można się zainteresować, ale tak jak Wam mówiłem też podczas tego filmu, raczej interesowałbym się tą bazową konfiguracją w jakiejś promocji, gdyby on był tańszy o tysiąc, może tysiąc pięćset złotych, bo wtedy patrząc na te parametry, ta cena wydaje się po prostu adekwatna i jednak płacić siedem i pół tysiąca złotych za konfigurację z ośmioma gigabajtami ramu czy dyskiem dwieście pięćdziesiąt sześć, to nawet jak na standardy Apple jest lekkie przegięcie. Także jeśli będziecie zainteresowani tym komputerem, to tak jak Wam mówiłem, do tych poszczególnych zadań jak najbardziej tak, ale szukajcie promocji. Linki do tych większych sklepów, gdzie takie promocje mogą się pojawić, są oczywiście w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!